W tym odcinku pokażę Ci, jak do wykresu kolumnowego dodać sumy, które będą pokazywały sumowane wartości dla poszczególnych serii. Na przykład tutaj mam dla Sochaczewa trzy różne słupki i one w sumie dają osiemdziesiąt trzy. Jeżeli zmieniam moje dane źródłowe, to wyniki powinny się aktualizować i tak się dzieje. Do dzieła. Będę potrzebował oprócz danych, które znajdą się na wykresie, dodatkowe dwa obliczenia. Wartość maksymalną dla każdego miasta w tym przypadku i sumę dla tych miast. Więc oznaczę może te kolumny jako max i jako suma i dokonam odpowiednich obliczeń. Skorzystam z funkcji max, aby wyciągnąć wartość najwyższą dla każdego miasta i skorzystam z funkcji suma, aby policzyć sumę wartości dla miast. Te obliczenia teraz skopiuję do samego dołu i spróbujmy zbudować wykres. Ustawiam kursor w tych danych, które mają się znaleźć na wykresie. Kliknę kartę wstawianie. Wybiorę z grupy wykresy ten zwykły kolumnowy wykres. Nie będę potrzebował na nim tytułu, więc zaznaczę ten tytuł, nacisnę Delete, aby tego tytułu się pozbyć. I teraz co dalej? Chciałbym, aby na tym wykresie były pokazywane przy słupkach etykiety, w których będą wyświetlane wartości mówiące, ile dany słupek wskazuje. Więc jeżeli mam wybrany wykres, to w Excelu dwa tysiące trzynaście, jeżeli chciałbym włączyć teraz etykiety danych, to robi się to trochę inaczej niż w Excelach w wersjach wcześniejszych. Więc co muszę zrobić? Klikam w ten przycisk znajdujący się po prawej stronie, w prawym górnym rogu wykresów, ten przycisk plus. On pokaże mi takie menu, w którym będę mógł włączyć lub wyłączyć poszczególne elementy wykresu. Najeżdżając na taki element, zobaczę na podglądzie, jaki będzie efekt działania takiego elementu. Więc ja potrzebuję etykiety danych. Wejdę, od razu rozwinę może ten, to, to polecenie etykiety danych i wybiorę więcej opcji. Pojawi się okienko, w którym będę mógł teraz zdefiniować od razu te wstawione etykiety. One pojawiły się nad słupkami, jak widzisz. Ja chciałbym, żeby te etykiety danych znajdowały się na, środ- na środku każdego ze słupków, więc mam teraz wybrany jeden komplet tych etykiet i w, w okienku po prawej stronie w formatowanie etykiet wybiorę położenie etykiety jako środek. To samo zrobię dla pozostałych kompletów etykiet, więc klikam na którejkolwiek etykiecie i wybieram środek i na tej trzeciej serii, na etykietach dla trzeciej serii również wybiorę środek. W ten sposób mam przygotowany, przygotowaną podstawę tego mojego wykresu. Teraz chciałbym, aby były pokazywane również sumy. Te sumy chciałbym, aby pojawiały się nad kompletami słupków, więc pierwsza suma tutaj, druga suma tutaj, trzecia suma tutaj i tak dalej. Więc ta suma ma się pojawiać nad najwyższym z tych słupków.
Po to był, było właśnie to obliczenie tej wartości maksymalnej, żebym mógł teraz wstawić dodatkowy komplet słupków i nad, nad nim wyświetlać te sumy, które tu również sobie wyliczałem. A teraz jak to zrobimy? Zaznaczę te dane, które pokazują wartości maksymalne, skopiuję je, kliknę kontrol C, a teraz kliknę na wykres i na wykresie kliknę kontrol V, aby te dane wkleić. Zobacz, jaki fajny trik. Do wykresu Excel dorzucił tę dodatkową serię. Ona pokazuje wartość maksymalną dla każdego kompletu słupków. I teraz nad tym nowym kompletem słupków, który jest oznaczony tutaj kolorem żółtym, pojawiły się również etykiety, które pokazują, jaka jest ta wartość maksymalna. I ja kliknę na te etykiety i w Excelu dwa tysiące trzynaście można ustawić, aby w tych etykietach pojawiała się inna wartość niż, um, niż wartość słupków, e, które, e, które są na wykresie pokazywane. A jak to zrobić? Kliknę na te, na którejkolwiek z tych etykiet. Teraz wybiorę prawy przycisk myszki i wybiorę polecenie formatuj etykiety danych. Pojawi się znowu po prawej stronie okienko formatowania etykiet danych i tutaj spójrz, jest taka, wybiorę jeszcze raz te etykiety, bo kliknąłem gdzieś obok i zniknęło, zniknęły te opcje. I tutaj jest w, pod przyciskiem oznaczonym taką miniaturką wykresu kryją się właśnie te opcje etykiet i zaznaczona jest opcja wartość, czyli w tej chwili te etykiety pokazują wartości te z kolumny, z kolumny max. Ja bym chciał, żeby te etykiety pokazywały wartość z komórek, więc zaznaczę opcję wartość z komórek i wtedy się pojawia okienko, w którym mogę zaznaczyć obszar, z którego zostaną pobrane etykiety. Więc zaznaczyłem te sumy, klikam przycisk OK. Spójrz, co się dzieje teraz na wykresie. Wykres pokazuje mi i wartość słupków, i te wartości sum. Więc ja bym chciał te wartości słupków ukryć, więc kliknę znowu na tych etykietach i w okienku po prawej stronie w formatowanie etykiet danych kliknę znowu w ten przycisk oznaczony jako opcja etykiety, rozwinę opcję etykiet i odznaczę pozycję wartość. W ten sposób etykiety będą pokazywały tylko sumy. Co muszę zrobić dalej? Powiem Excelowi, że nie, nie potrzebuję tych słupków, więc zaznaczę ten komplet słupków. Wejdę do karty formatowanie i powiem Excelowi, że chciałbym tutaj ustawić wypełnienie na brak i kontury kształtu na brak. W ten sposób te słupki, jeżeli kliknę gdzieś poza nimi, one staną się przezroczyste i jak widzisz, te słupki zniknęły. Ale to jeszcze nie koniec, bo te sumy, które są już dobrze wyświetlane, one pokazują się nie na środku nad kompletem słupków, tylko z boku, po prawej stronie. Więc co zrobię Dalej, zaznaczę te niewidoczne słupki, także kliknąłem na którymkolwiek z nich i powiem teraz Excelowi, że chciałbym, aby te słupki były rysowane na osi pomocniczej, żeby one nie korespondowały z tą osią znajdującą się po lewej stronie, tylko żeby tu po prawej pojawiła się dodatkowa oś. Wtedy te słupki zostaną przesunięte na środek tych kompletów. Spójrz, teraz kliknę prawym przyciskiem myszki na którymkolwiek z tych zaznaczonych słupków i wybiorę polecenie formatuj serię danych. Pojawi się znowu po prawej stronie okienko formatowanie serii, serii danych i tutaj zaznaczę opcję oś pomocnicza. Tak jak mówiłem, te słupki, które były, które są przezroczyste w tej chwili, one zostały teraz ustawione na środku pod tymi kompletami tych trzech innych słupków. I teraz, jeżeli to okienko formatowania serii danych mogę bezpiecznie zamknąć, jeżeli teraz kliknę myszką gdziekolwiek na tym wykresie, to sumy pokazywane już są na środku. Ale jeszcze jedna ostatnia rzecz została, ta podziałka z prawej strony. Ona mi jest niepotrzebna, ona nic nie wnosi tak naprawdę, ona się pojawiła automatycznie, jak powiedziałem Excelowi, żeby on te niewidoczne słupki kreślił na tej osi pomocniczej, więc zaznaczę ten oś, tę oś pomocniczą, kliknę Delete, aby ją usunąć. W ten sposób przygotowałem wykres, na którym nad kompletami słupków pokazywana jest suma. Mogę te etykiety jeszcze dodatkowo zaznaczyć i ustawić na nich trochę większą czcionkę, żeby te sumy się trochę wyróżniały. Sprawdźmy, czy one dobrze działają. Zmienię jakąś wartość, na przykład tutaj dla Sochaczewa wprowadzę sześćdziesiąt. Zatwierdzam. Jak widać, odpowiedni słupek się zaktualizował, a co za tym idzie, suma się zaktualizowała również. Ostatnia rzecz, którą tu jeszcze zauważyłem, teraz na, w legendzie pokazywana jest jeszcze nazwa tej, tej serii od, od tych danych, które pokazywały wartość maksymalną, żeby to, to tutaj teraz nic nie wnosi, to jest niepotrzebne, więc zaznaczę tę, tę legendę i teraz jak mam zaznaczoną legendę, to zaznaczę jeszcze ten konkretny wpis w legendzie, czyli serię cztery i mogę nacisnąć Delete, aby tego wpisu się pozbyć. Teraz ten wykres jest już gotowy.